Mam na imię Janina, mam siedemdziesiąt cztery lata i mieszkam na łódzkiej Retkini, w tym samym bloku, gdzie dzieci bawią się pod trzepakiem, a ja od lat podlewam pelargonie na balkonie. Zimą w windzie pachnie kapustą, latem świeżym chlebem z piekarni przy Piotrkowskiej. Kiedyś i ja po ten chleb chodziłam codziennie. Biała kajzerka, masło, dżem i kawa z fusami. Żyć nie umierać, mówiłam. A potem któregoś dnia w przychodni pani doktor spojrzała na moje wyniki i powiedziała łagodnie: Pani Janiu, mniej białej mąki, a więcej tego, co wolno płynie. Co to znaczy wolno, be? Zapytałam. Żeby cukier w krwi nie skakał jak wróbel po gałęzi. I przypomniało mi się dzieciństwo i moja mama, która w czasach, kiedy na kartki kupowało się prawie wszystko, gotowała zacierkę i kleik owsiany. Owies był skromny, a jednak sycił. Pomyślałam wtedy, spróbuję przez miesiąc zjeść płatki owsiane codziennie rano. Nie jako kara, tylko jak ukłon wobec tego, co proste i uczciwe. Pierwszego dnia poszłam do Biedronki. Na półce stały błyskawiczne i górskie. Wzięłam te drugie, bo brzmiały jak Mazury, gdzie jeździłam z mężem w latach siedemdziesiątych. W koszyku wylądowało jeszcze jabłko, garść orzechów włoskich, cynamon i kefir. Sprzedawczyni, młoda dziewczyna z warkoczem, uśmiechnęła się. Zdrowo pani idzie. Odpowiedziałam. Zdrowo i tanio, kochanieńka. Emerytura uczy rozsądku. W domu nastawiłam czajnik i zalałam płatki gorącą wodą. Do miski starłam jabłko, sypnęłam cynamonu, pokroiłam orzechy. Pachniało jak szarlotka, a było to owsianka. Usiadłam przy stole, gdzie obrus pamięta wesela moich dzieci i zjadłam bez pośpiechu. Pomyślałam, że kiedy byłam młoda, wszystko chciałam szybko, szybko kochać, szybko zarabiać, szybko zdążyć. Dziś lubię wolno, wolno chodzić, wolno rozmawiać i, jak mówiła pani doktor, niech cukier też wolno płynie. Po śniadaniu wyszłam na osiedle. Pan Staszek z trzeciego piętra, były kierowca, zapytał: Pani Janka, co tam dziś na talerzu? I odpowiedziałam: Owies, panie Staszku, koń jest mądry, że je, to i ja spróbuję. Zaśmiał się tak, że aż go kaszel złapał. A ja poszłam na bazarek po marchewkę i nagle poczułam, że nie ciągnie mnie do drożdżówki jak zwykle. Zadziwiło mnie to. Czułam się spokojniejsza, jakby w brzuchu ktoś przykręcił radio, które zawsze grało za głośno. Pierwszy tydzień minął i zauważyłam, że między śniadaniem a obiadem nie kręcę się po kuchni. Kiedyś co godzinę zaglądałam do szafki tylko po pół herbatnika, a kończyło się na trzech. Teraz w południe robiłam herbatę z cytryną i było dobrze. Wnuczka Ola przyjechała, obejrzała moją miskę i z powagą nastolatki orzekła: Babciu, to jest fit. A ja na to: jeśli fit, to znaczy, że się nie chce żyć słodko głośno, tylko zwyczajnie, to ja chcę.
Zaczęłam zapisywać małe rzeczy w zeszycie z liśćmi klonu na okładce. Dzień trzy, po owsiance długo syta. Dzień pięć, spacer bez zadyszki. Dzień sześć, mniej zachcianek. Nie wiem, czy to błonnik, czy zwykła przyzwoitość porannego posiłku, ale brzuch przestał się buntować. Kiedyś miewałam zgagę, taką, co to człowiek łyka kredę i nic nie pomaga. A teraz szybciej przechodziła. Mówiłam sąsiadce Halinie, płatki jak plaster, niczego nie leczą, ale osłaniają. Kiwała głową, bo ona mi wierzy od czterdziestu lat. W drugim tygodniu zauważyłam coś jeszcze. Waga, która zwykle stoi w kącie i warczy na mnie liczbami, pochyliła się łaskawie. Minus kilogram. Nie ścigałam tej liczby, nie miałam planu cud. Po prostu rano płatki, w południe zupa jarzynowa, wieczorem kanapka z twarogiem i pomidorem. Zamiast podjadać, piłam wodę. Pan Staszek uśmiechnął się. Pani Janiu, młodnieje pani. Nie młodnieje, odpowiadam, ale porządkuję się od środka. Pamiętam, jak w P R L-u człowiek uczył się oszczędzać. Teraz ja oszczędzam na własnym spokoju. Owsianka to niewielki wydatek, a ja dostaję za to coś, czego nie kupi się w aptece. Cierpliwość do samej siebie. Bo to nie jest tylko jedzenie, to rytuał. Zalać, zamieszać, poczekać. W tym czekaniu jest mądrość. Kiedy płatki wchłaniają wodę, ja wchłaniam umiar. I jeszcze jedno. Zaczęłam wychodzić na Nordic Walking. Kije leżały od dawna za szafą, prezent od dzieci. Wieczorem, kiedy słońce idzie spać za blokami, robię kółko do parku na zdrowiu. Nogi pracują, a ja czuję, że mam paliwo inne niż po białej bułce. Niech młodzi mówią, co chcą, ale dla mnie to paliwo nazywa się owsianka. W trzecim tygodniu wydarzyło się coś zabawnego. Wnuczka przytuliła mnie i mówi: babciu, twoja skóra jakoś tak, jakby wypoczęta. Roześmiałam się, bo zwykle mówiła: babciu, czy ty piłaś wodę? A ja naprawdę zaczęłam pić, między śniadaniem a obiadem szklanka wody, czasem kefir. I włosy mniej mi wypadają przy czesaniu. Nie będę robić z tego sensacji. Mam swoje lata, nie będę nagle jak dziewczyna z reklamy. Ale coś w tym jest. Kiedy człowiek karmi się prosto, to twarz przestaje się obrażać. Miałam też kiedyś skurcze łydek w nocy. Budziłam się i masowałam jak muzykant skrzypce, by puściło. Teraz zdarzają się rzadziej. Czy to magnez z płatków? Nie wiem, ja się na tabelkach nie znam. Wiem tylko, że jeśli zjem miskę owsianki dwie godziny przed dłuższym marszem, to idę rytm równiej, jakbym miała w sobie metronom. A po powrocie nie rzucam się na lodówkę, tylko robię sobie herbatę z miętą i grzankę z pastą z twarogu i szczypiorku. Zadzwoniła do mnie stara przyjaciółka, Hela z Gdańska. Mówię jej o moim miesięcznym eksperymencie. Ty zawsze byłaś uparta. Śmieję się. Opowiadam, że schudłam już prawie dwa kilogramy, ale ważniejsze jest coś innego. Głód nie rządzi mi już planem dnia.
Nie trzeba z nim walczyć, bo on przychodzi spokojniej, jak sąsiad, który puka i czeka, a nie wdziera się drzwiami. To dla mnie ogromna zmiana. W tym czasie dopracowałam swoje patenty. Czasem robię wersję na zimno. Płatki zalewam wieczorem jogurtem naturalnym. Dodaję łyżkę siemienia lnianego, trochę rodzynek. Rano masa jest gęsta i kremowa, a ja czuję się jak pani z modnego bistro, tylko bez rachunku. Innym razem prażę płatki na suchej patelni, potem zalewam mlekiem. Zapach ma coś z orzechów i z dawnych czasów, kiedy mąż naprawiał radio, a ja smażyłam naleśniki. Dom, który pachnie. Spotkałam w windzie młodego sąsiada z wózkiem. Pani Janko, co pani robi, że pani tak żwawo chodzi? Pyta. Mówię, jem coś, co lubi cierpliwość. A jak człowiek karmi cierpliwość, to i ona karmi człowieka. Uśmiechnął się, ale wiem, że zapamiętał. Młodzi też bywają zmęczeni pośpiechem, choć mają inne buty i telefony. Czwarty tydzień nauczył mnie jeszcze jednego. Czasem mój żołądek bywa kapryśny. Kiedy czuję, że coś mnie szczypie od środka, robię kleik owsiany. Garść zmielonych płatków, gorąca woda, szczypta soli. To nie jest obiad jak u królowej, ale to jest kołderka dla brzucha. Pamiętam, jak mama podawała mi coś podobnego, gdy chorowałam w podstawówce. Dziś stawiam miseczkę przed sobą i mówię do siebie: spokojnie, Janko, minie. I mija. Po trzydziestu dniach mam w zeszycie całe strony notatek. Widzę w nich siebie, która budzi się wcześniej, bo chce zdążyć na swój mały rytuał. Siebie, która idzie do parku i słyszy własny oddech, a nie tylko tramwaje. Siebie, która nie ocenia się wagą, tylko tym, czy dzień ma dobrą ramę. Wodę, owsiankę, spacer, telefon do kogoś bliskiego. Na końcu miesiąca staję na wadze. Liczba jest uprzejma, ale jeszcze uprzejmiejsze jest to, że spokój trzyma mnie za rękę. Dla porządku zapiszę tu moje trzy ulubione wersje. Owsianka jabłkowo-cynamonowa, płatki górskie, gorąca woda, starte jabłko, szczypta cynamonu, garść orzechów, nocna owsianka, płatki plus jogurt kefir, łyżka siemienia, garść rodzynek, zostawić w lodówce. Rano kilka malin lub starta skórka z cytryny. Prażona na mleku. Chwilę podprażyć płatki na patelni, zalać mlekiem, mieszać, dodać miodu tyle, co trzeba, a nie tyle, co oczy chcą. Nie jestem lekarzem, jestem tylko Janina z Retkini, która spróbowała miesiąca z owsem. Znalazłam w tym nie cud, tylko porządek, a porządek jest jak modlitwa. Nie musi być głośno, by pomagał. Czy schudłam? Tak, trochę. Czy mam więcej siły? Tak, na swoje życie. A to najważniejszy sport po siedemdziesiątce. Czy skóra jest ładniejsza? Powiem tak, kiedy człowiek ma łagodniejszy brzuch i łagodniejszą głowę, to i twarz łagodnieje. Jeśli kiedyś spotkasz starą panią z kijkami, która idzie równo, a na przystanku wyciąga z torebki mały słoik z nocną owsianką, pomachaj.
To pewnie ja. A jeśli zapytasz, po co mi te rytuały, odpowiem, bo prostota trzyma mnie przy sobie. I to jest moja największa wygrana po tym miesiącu. Wiem, że nawet w czasach, kiedy wszystko ma przyspieszenie, ja mogę wybrać wolny nurt. A płatki owsiane są jak kamyk w kieszeni, niewielkie, a jednak przypominają, gdzie jest dom.